Cześć widzowie, ja jestem Grexus i wyszło te wyzwanie Penny i, i dzisiaj, dzisiaj mam plan na tym odcinku je zrobić. To e, najpierw będzie, wymagania musimy sobie zobaczyć. Napad, jaka mapa, dobra. Dobra, Nie wiem, jak, nie wiem jaka postać będzie na tą mapę, ale zobaczymy tu punkt T T. Tu nagroda, przeskok. Dobra. trzysta trzysta tych żetonów do karnetu to szybciej będzie ten. Jak to zrobimy oczywiście. O nie, zbiór klejnotów. Ja nie lubię zbiór klejnotów. Ale wszystkie takie pirackie mapy. Wszystkie takie ten, z tym tym statkiem. O tu biboksy i tu odznaka, tylko batalia takie. No ktoś, ktoś zaszalał. I, i te przejść wyzwania, aby zdo, zdobyć nagrodę ikona gracza. Ładno, dobra, jeszcze tu mam za darmo. O, ma skrzynka, to sobie ją otworzymy. Na pewno nic nie będzie, ale dobra. No właśnie. Do Janet punkty. To jaka postać będzie na T T? Y, jaka postać by była tu? Dobra. E, może Spike jakiś albo Gale. I słuchajcie, będziemy na te wydarzenie, będziemy y, grać na tym wyzwaniu Penny z losowymi typkami jakimiś. Nie wiem, kto to będzie, ale... O, Otisa chłop ma. Ja też będę mieć Otisa, ale dobrze. Chłop ma Otisa, nice. No. I widzowie, czy na napadzie Gale będzie dobry? Ja nie wiem właśnie, kogo wybrać. Widzowie, ja nie wiem. Dobra, zobaczymy. A ile prób? Cztery. To było wspomniane. Dobra, nieważne. Grać. Aha, chłop, chłop Penny wziął, bo to jest wyzwanie Penny. No właśnie. Dawajcie, grajcie. Grajcie. No, dawajcie. Aha, dobra. Nie będę z takimi typkami grać. Nie chcę... To są ci sami? Nie wiem, czy to są ci sami. Szybko. Nie, nie będę czekać tyle. No chociaż wy. Proszę. No szybciej. Nie, nie wiem, jakiego zadymiarza możesz wybrać.
Uuu, Shelly ma na dwudziestej piątej randze, nice. Dobrze. Co weźmie może na przykład... Kogo by tu mógł wziąć? Jakiegoś Dynamike'a na przykład. Może. Tu masz ścianki. Dynamike'a sobie chłopie weź, weź może. Bo tu są takie ścianki te. Wyciągajcie! Widzowie, to będzie... Te wyzwanie Penny będzie... Yy, będzie... Yy, na może z dwie części. Może z dwie części, bo ten. Na jednym odcinku nie zdążymy to zrobić. A w życiu. Ale na pewno go nie, nie zrobimy tego wyzwania całego. No i jak mnie ten tik jeszcze zabija. Właśnie mam ten star power fajny. Dobrze. Układamy jego safe, układamy ich safe. Układamy, układamy. Uważaj, uważaj. Benny, uważaj, uważaj, Benny. Uważaj, króliczku. Cii, cii. Ha, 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 ha. Zostaw mnie, Nita. Wygraliśmy tą rundę. Gra jest dobry na taką mapę. No, jest. Co jest? O, checkpointsy. Dobrze. Nice. Gramy. Gramy dalej. Pewno będzie podzielone to jakoś. Pewno. Na jakieś dwie, dwie części. Chyba nie zrobię ich tak jedna po drugim, ale... Zobaczymy. Stu, Jesse, Lou. Dobra, chodź, lecimy. Lecimy. Lecimy z tym śledziem. O nie, Lulu, Lulu. Lulu, Lulu, Lulu. No. Zamroź zaraz. Ale ten Lu ma coś takiego fajnego, że może zamrażać. I właśnie tylko to się liczy. Dziołki zima, sezon komunę. Przepraszam widzowie, za... O nie. Przepraszam widzowie za takie dziwne śpiewanie, ale nie wiem. Ja zużyłem ult, super. To jest dobry ult, bardzo dobry. <laughs> Nawet ataku nie... Nawet ataku nie ten. Haha. O nie. Gdzie graliśmy tą rundę?
Dobrze. Dobrze, Dynamike. Dobrze to rozkminił.
Gosh darn.
<laughs>
Slow and steady wins the race.
Dobra. Widzowie? Jezu. Dobra. Dobra jest. Co to było za misja? Jak wygraj bitwę z pięć. Dobra, dobra, to zostaje chyba. Kieła trafiłem. O, dobrze, że Kieła trafił. Nice. Kieł dobry. Dawaj Penny. Wygrywamy wszystkie te. Chcę zobaczyć misję. No jak bitwę wygrywam? Ale to się w ogóle nie opłaca. W ogóle się to nie opłaca. Dawaj, dawaj Piper. Mm. Belle, Janet, Piper. Wszyscy na daleko. Wszyscy na daleko. Ale Janet to może też być na blisko, ale Piper, Belle. To jest bez sensu trochę. Bo to jest nagroda, ja nie przemyślałem, że to jest nagroda. Ja cię kręcę. Ja nie, nie przemyślałem tego, że to jest nagroda. Dobra, zabierz to, zabierz to spokojnie. Dobra.
You showed 'em all. Down I go.
To nic, ale przepraszam was bardzo, moi członkowie. Przepraszam was. Ta. Co?
Oh, that's smart. Don't blame me. I just work for this.
Nie szukałbym się przez ult Piper. O nie. I stąd. O nie, trafiła z ultem i ja. Ale to blisko było. Bardzo blisko to było. O! O!
Nic. Zabiłam.
I'm a coming, I'm a coming.
Musiała mnie. Musiała. On... <laughs> Ha, to jest najlepsze. To jest najlepsze w gazecie. To jest najsilniejsze, że takie... Chcę sobie wejść, a nie może. Co zrobiło? Jest. Ale easy, ale easy, kurde. Kurczę. Się spodziewałem. Uważnie. Doszliśmy do tego. Co teraz jest? I dwa boksy. I za niedługo Otis będzie. O, srebrny Leon. Ja mam srebrną Amber, jakby coś, bo mogę wam pokazać. Oni pewnie się wkurzać będą, ale patrzcie, mam.
Slow and steady wins the race.
Dawaj, srebrny... Dawaj, Leon, Leoni, Leoniku.
I'm a coming, I'm a coming.
Zaraz kończę.
This ain't my first rodeo. I'm sugar and spice. Come get it.
Już po tej rundzie kończę. Widzowie chyba. Już po tej rundzie. To nie mogę długiego odcinka robić.
No rest for the wicked.
O nie. Aż Piperka jest za dobra. Właśnie Belle, Belle mogłem wziąć. Piperka. Ukradłem mi skina. Ale co tu się... Zadyma tu jest.
You dagnabbit.
Co? Jak już, ej, bo... Dobra. Ten rundzie chyba koń... Nie, nie wiem. Widzowie po tej rundzie kończę.
Oh, Gale, you silly sausage.
Dobra. Zrobiliśmy. <laughs>
Make it snow.
Najlepsze. Zrobiłem papa do tego.
Sweet and dandy like cotton candy.
To się nudno jest trochę w tej rundzie. Mało to się dzieje.
Old Gale's still got it. Mister B's gonna be so happy.
Dobra. O nie. Uważaj, Piper. Żeby cię twoja ta imienniczka nie zabiła. Tylko w innym skinie. Ej, dobrze, Leon. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. O nie, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Dobrze. Wygramy to.
You showed them, Gale. You showed them all.
Nie chcę wykrakać, ale raczej to wygramy.
Hold on to your
Dobra jest. Dobra, jest wygrana.
No rest for the wicked.
Dobra widzowie, na tym to zakończymy ten odcinek. Pamiętajcie, że jeszcze będzie druga część z tego, e, robienia, z tego robienia wyzwania Penny. Em, e, mo, nie wiem, czy dzisiaj, dzisiaj albo jutro. Dobra, dobra, pamiętajcie o subskrypcji. Bardzo chciałem wam podziękować za te subskrypcje, za te subskrypcje, że mam już jedenaście, tyś- jedenaście subskrypcji. I y, y, chciałbym, żeby jeszcze było więcej, żebyśmy dobili do na przykład do trzydziestu, trzydziestu subskrypcji, to by było naprawdę fajnie. Pamiętajcie właśnie o tych subskrypcjach i łapkach w górę. Pa.